Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że są kobiety, które zdają się być nietknięte przez czas, jakby niosły w sobie szczególny blask, który przewyższa ich rzeczywisty wiek? Tu chodzi o coś więcej niż tylko genetykę. Działa coś głębszego, ukrytego poza tym, co zwykle nazywamy starzeniem się. Nie chodzi o pielęgnację skóry ani o operację. Mówimy o zjawisku, które Carl Jung natychmiast by rozpoznał. Mianowicie, że stan duszy kształtuje wyraz ciała. To, co zaraz odkryjesz, podważa wiele z tego, co dotychczas myślałeś o związku między wewnętrzną siłą życiową a zewnętrznym wyglądem. Tajemnica nie tkwi w tym, co te kobiety robią, lecz w tym, co niosą w swoim polu energetycznym. Rzadkie duchowe nastawienie, które działa jak tarcza przeciw niszczącej sile czasu. Na końcu tej podróży zrozumiesz, dlaczego jedne dusze promieniują, a inne gasną. I jak ta dawna wiedza może zmienić również twój stosunek do starzenia się. Tajemnica nie zaczyna się przed lustrem, lecz w świetle, które pochodzi z wnętrza. Gdy Jung mówił o wpływie psychiki na wygląd fizyczny, wiedział, świadomość kształtuje rzeczywistość w sposób, o którym dziś niemal zapomnieliśmy. Niektóre kobiety niosą w sobie wibrację, która działa poza zwykłymi prawami starzenia. Wyobraź sobie kobietę idącą przez pełną salę. Nie przyciąga spojrzeń wysiłkiem ani sztucznymi środkami, lecz niewypowiedzianą aurą, która zdaje się naginać światło wokół niej. Jej twarz opowiada historię, a jednak wygląda świeżo. Jej oczy zdradzają starożytną wiedzę, a mimo to błyszczą dziecięcą ciekawością. To archetyp promiennej kobiecości, kobieta, której dusza utrzymuje ją w młodości. Jung opisywał to zjawisko procesem indywiduacji, zjednoczeniem świadomości i nieświadomości, które prowadzi do psychicznej pełni. Kobiety, które podążają tą drogą, często zauważają, że ich zewnętrzny wygląd zmienia się wraz z wewnętrzną przemianą. Uosabiają to, co Jung nazwał wiecznym aspektem kobiecości, ponadczasową istotę, która wykracza poza biologiczne starzenie się. W nich żyje to, co Jung nazwał anima mundi, dusza świata, która niewidzialnie łączy wszystko, co żywe. Nauczyły się dostrajać do tego kosmicznego rytmu. Ja osobista historia podporządkowuje się więc czemuś większemu, ponadczasowemu. To potwierdza to, co mistycy zawsze wiedzieli. Świadomość kształtuje czas, a czas kształtuje ciało, które tę świadomość nosi. Te kobiety mają wspólną zdolność, przemieniają cierpienie w mądrość, nie stając się gorzkimi. Podczas gdy inni stają się ciężcy od rozczarowań, one zamieniają ból w blask. Pomyśl o kobiecie, która zniosła wiele strat, a jednak nosi na twarzy niewytłumaczalną łagodność. Nie omiapo, nie ominęła życia, lecz ćwiczyła to, co Jung nazwał wisi aktywną wyobraźnią.
zdolność twórczej i uzdrawiającej pracy z nieświadomymi treściami. W ten sposób zapobiega zakorzenianiu się wewnętrznych trucizn, które w przeciwnym razie prowadziłyby do przedwczesnego starzenia. Starożytni Grecy rozróżniali między Chronosem a Kairosem. Chronos to linearny, mechaniczny czas, któremu większość się podporządkowuje. Kairos natomiast to czas święty. Wieczna chwila, w której możliwa jest przemiana. Kobiety, które tajemniczo wyglądają młodo, żyją głównie w Kairosie. Chronos dotyka ich tylko wtedy, gdy to konieczne, ale nigdy nie określa ich istoty. Początek tej drogi tkwi w tym, co Jung nazwał spotkaniem z cieniem, częściami nas, które wolimy ukrywać. Wiele osób marnuje ogromną energię na tłumienie tych ciemnych stron. To w końcu objawia się na twarzy, w postawie, w aurze. Promienna kobieta zawarła pokój ze swoim cieniem, zintegrowała go zamiast z nim walczyć. Z tej integracji rodzi się to, co starożytni alchemicy nazywali kamieniem filozoficznym. Stan wewnętrznej pełni, który promieniuje na zewnątrz. Gdy wewnętrzne konflikty przestają stale kraść energię życiową, ta moc zostaje uwolniona dla regeneracji i odnowy. Twarz rozluźnia się w swojej naturalnej urodzie. Oczy stają się jasne, wolne od mgły wewnętrznych zmagań. Postawa prostuje się z prawdziwą, a nie udawaną pewnością siebie. A jednak dzieje się tu coś głębszego, to coś, co wiąże się bezpośrednio z naturą samego czasu. Jung rozumiał, że psychika działa według własnych praw czasu. Nazywał to synchronicznością, znaczącymi zbiegami okoliczności, które wskazują na rzeczywistość wykraczającą poza linearną przyczynowość. Kobiety, które ucieleśniają tę rzadką duchową cechę, zdają się częściowo żyć poza normalnym czasem. Rozwinęły to, co Jung nazwał jaźnią obserwującą. Część świadomości, która potrafi zdystansować się od dramatu codzienności, a mimo to pozostaje w samym życiu. Ta wewnętrzna postawa pozwala im obserwować własny proces starzenia, nie utożsamiając się z nim. Powstaje paradoksalna tarcza. Właśnie dlatego, że świadomie postrzegają starzenie, ono się spowalnia. Starzeją się jako uczestniczki, a nie ofiary. Z tym związana jest to, co Jung nazwał funkcją transcendentalną, most między świadomym a nieświadomym, który umożliwia prawdziwą przemianę. To psychologiczne osiągnięcie tworzy swego rodzaju bańkę i bańkę czasu wokół nich, w której zwykłe prawa starzenia działają inaczej. Tak, starzeją się, ale w rytmie swojego rozwoju duchowego, a nie w bezlitosnym takcie zegara. Być może spotkałeś już kobiety o bezczasowej aurze, które każą ci kwestionować ich prawdziwy wiek, poruszają się z godnością świadczącą o wewnętrznej pracy. Ich rany duszy zostały przemienione w siłę, a nie w wyczerpanie. Ich śmiech pochodzi z głębokich warstw. Ich milczenie niesie pokój. Ich obecność budzi zdumienie wobec ukrytych tajemnic.
Nauka zaczyna już potwierdzać to, co Jung przeczuwał dekady temu. Badania nad epigenetyką pokazują, emocje bezpośrednio wpływają na to, jak geny się wyrażają. Chroniczny stres przyspiesza starzenie się komórek. Stany wewnętrznego spokoju i radości sprzyjają natomiast regeneracji. Nawet telomery, te ochronne czapeczki naszych chromosomów, biologiczne markery starzenia, reagują wrażliwie na nasz stan psychiczny. To, co Jung nazwał nieświadomością zbiorową, daje tym kobietom dostęp do niewyczerpanego źródła odnowy. Sięgają po archetypiczne energie, które przez tysiąclecia niosły kobiecość. To połączenie tworzy coś w rodzaju biologicznej łaski. Odnowa komórkowa zachodzi szybciej, ciało pozostaje młode. Kobiety, które pielęgnują żywy kontakt z jaźnią, ta archetypem pełni i sensu, wykazują mierzalne różnice. Ich kortyzol pozostaje w równowadze, poziomy zapalne są stabilne, mechanizmy naprawcze komórek działają optymalnie. Pokój duszy chroni młodość ciała. To nie jest fantazja, lecz uznanie głębokiego związku świadomości i cielesności, który Jung badał przez całe życie. Uznawał, że psychika i ciało nie są oddzielnymi sferami, lecz dwiema stronami całości i że zmiana jednej zawsze dotyka drugiej. Jung mówił także o religijnej funkcji psychiki. Nie miał na myśli religii instytucjonalnej, lecz poczucie świętości, które może przenikać codzienność. Kobiety, które żyją tym uczuciem, traktują swoje ciało jak świątynię świadomości. Ta cześć chroni je nawet na poziomie, który dziś nazwalibyśmy kwantowym. Polska kobieta świetlista nauczyła się również tego, co Jung nazwał sztuką pozwalania umrzeć, puszczania tego, co już nie służy, bez kurczowego trzymania się znajomych wzorców. Wie, że każdy etap życia wymaga wewnętrznej śmierci i odrodzenia. I przechodzi te przejścia z godnością, a nie oporem. Podczas gdy inni stają się ciężcy pod emocjonalnym balastem, ona ćwiczy świadome odpuszczanie. Zachowuje tylko to, co pozwala jej duszy rosnąć. Wszystko inne zostaje w tyle, zanim wyryje się w liniach i cieniach na jej twarzy. To odpuszczenie dotyczy również oczekiwań innych i społecznych ról. Jung nazwał to personą, di, maską, którą nosimy w codziennym życiu. Ci, którzy zbyt mocno się z nią identyfikują, wpadają w sztywne wzorce. Kobieta świetlista nosi swoje maski lekko jak ubrania dostosowane do pory roku. W jej psychice działa to, co Jung nazwał autonomicznym kompleksem wiecznego kobiecego. Wewnętrzna struktura, która działa niezależnie od świadomej woli, ale zawsze służy najwyższemu wzrostowi. Ta wewnętrzna zasada chroni ją przed skostnieniem. Gdy kobiety tracą swoją cykliczną, regeneracyjną naturę i kierują się jedynie liniowym czasem.
Dzięki funkcji transcendentnej znalazła trzecią drogę, poza przeciwieństwami młodości i starości, piękna i rozkładu, sensu i bezsensu. W jej obecności czuje się, ta kobieta jest przyjaciółką czasu, a nie w walce z nim. Ona tańczy z nim zamiast go zwalczać. W ten sposób powstaje pole, które pozwala innym poczuć, jak ciężar czasu staje się na chwilę lżejszy. Jung rozpoznałby w tym archetyp mądrej kobiety. Nie jako starej wiedźmy, ale jako żywe ucieleśnienie ponadczasowej mądrości. Te kobiety pogłębiły dostęp do nieświadomości zbiorowej, do wiecznego kobiecego, które nieustannie się odnawia. Nieświadomość stale równoważy sztywne ego poprzez sny, wglądy, intuicje. Dzięki temu pozostają w zgodzie ze swoją prawdziwą drogą rozwoju i unikają stagnacji duchowej, która w innym przypadku przyspiesza starzenie. Rzadką cechą duchową tych kobiet jest ostatecznie harmonijna integracja wielu idei Junga. Osiągnęły to, co Jung nazwał zjednoczeniem przeciwieństw, równowagę energii męskich i kobiecych w sobie, integrację światła i cienia, przyjęcie zarówno siły, jak i wrażliwości. To wewnętrzne małżeństwo działa jak psychologiczna alchemia, która przemienia wszystko, czego dotknie. Ich twarze stają się żywymi mandalami, symbolami wewnętrznej pełni, które Jung rozumiał jako naturalny wyraz jaźni. Symetria ich rysów nie świadczy o genetycznym szczęściu, lecz o równowadze osiągniętej dzięki świadomej pracy wewnętrznej. Światło w ich oczach odzwierciedla integrację wszystkich części osobowości w harmonijną całość. Ta jakość ujawnia się najpełniej w ich stosunku do cierpienia. Tam, gdzie inni z bólu rozwijają trwałe bruzdy zgorzknienia, te kobiety rozwinęły to, co Jung nazwał religijną postawą wobec materiału psychicznego. Wiedzą, każda rana niesie w sobie ziarno uzdrowienia. Każdy kryzys kryje w sobie potencjał większej świadomości. Kobieta świetlista osiągnęła to, co Jung nazwał zróżnicowanym odczuwaniem. Zdolność rozróżniania emocji, które służą wzrostowi, od tych, które tylko kontynuują stare wzorce cierpienia. Potrafi głęboko czuć, nie tracąc siebie. Potrafi w pełni opłakiwać, nie tonąc. Potrafi być naprawdę gniewna, nie przeciążając swojego systemu trucizną. Ta emocjonalna dojrzałość chroni ją przed reakcją zapalną w ciele, którą badania bezpośrednio łączą z przyspieszonym starzeniem. Nie oznacza to, że unika cierpienia czy udaje, że go nie ma. Raczej rozwinęła zdolność wytrzymywania tego, co Jung nazwał polem napięcia przeciwieństw, pozostawania obecnym przy trudnych doświadczeniach bez natychmiastowej ucieczki czy szybkich rozwiązań. W ten sposób zapobiega tej wewnętrznej fragmentacji, która przyspiesza proces starzenia. Jej układ nerwowy pozostaje regulowany nawet pod presją i zachowuje to, co badacze nazywają dziś koherencją rytmu serca. Stan, w którym oddech, rytm serca i emocje są w harmonii.
Ta koherencja głęboko wpływa na hormony, układ odpornościowy i odnowę komórek. Pokój duszy staje się lekarstwem dla ciała. Ale być może najbardziej niezwykłe u tych kobiet jest ich stosunek do przyszłości. Podczas gdy inni kurczowo trzymają się młodości lub boją się czasu, one rozwinęły to, co Jung nazwał myśleniem perspektywicznym. Zdolność dostrzegania potencjału każdego momentu do wzrostu. Żyją w stawaniu się, a nie w nostalgii. Ta świadomość tworzy pole możliwości. Przyciągają doświadczenia i relacje, które sprzyjają ich rozwojowi, jakby ich jasna intencja wzrastania przyciągała odpowiednie okoliczności do życia. Jung nazwałby to synchronicznością w działaniu. Ich twarze odzwierciedlają tę otwartość na przyszłość. Zamiast sztywnych rysów, które opowiadają o rezygnacji, mają też płynne rysy, twarze pozwalające na nieskończoną ekspresję, oczy pełne ciekawości wobec tego, co życie jeszcze ujawni. Koncepcja Junga o unus mundus, jedności całej rzeczywistości, odzwierciedla się w ich komórkach. Osiągnęły to, co alchemicy nazywali zjednoczeniem mikrokosmosu i makrokosmosu. Osobistą przemianę, która tak całkowicie pokrywa się z kosmicznymi zasadami, że ich własny proces starzenia przebiega w zgodzie z wiecznymi cyklami natury. Cechą duchową, którą ucieleśniają, jest ostatecznie nie tylko relacja z samą sobą, ale także z niewidzialnymi siłami, które Jung nazwał archetypami. Nauczyły się świadomie pracować z tymi uniwersalnymi wzorcami ludzkiego doświadczenia. Czerpią z tego siłę i odnowę. W ich obecności czuje się to archetypiczne połączenie. Sprawiają wrażenie, jakby nosiły w sobie więcej, niż mogłoby wyjaśnić ich indywidualne życie, jakby miały dostęp do mądrości wszystkich kobiet, które przed nimi kroczyły podobnymi ścieżkami. To zbiorowe kobiece nadaje im ponadczasowy autorytet, który nie ma nic wspólnego z wiekiem. Ich śmiech niesie echa wiecznego kobiecego, które Jung rozpoznał jako jedną z fundamentalnych struktur porządkujących psychikę. Kiedy mówią, słyszysz nie tylko ich głos, ale coś większego, co przemawia przez nie. Wyraz bosko-kobiecego, które używa ich osobowości jako naczynia. Ta przepuszczalność wymaga tego, co Jung nazwał przepuszczalnym ego, wystarczająco silnym, by utrzymać tożsamość, a jednocześnie otwartym na trans pierwsze. Równowaga, która wymaga lat wewnętrznej pracy. Kiedy zostanie osiągnięta, te kobiety promieniują jasnością wykraczającą poza osobiste granice. Tak powstaje to, co Jung nazwał koniunctio. Mistyczne małżeństwo świadomości i nieświadomości, męskości i kobiecości, tego, co czasowe i tego, co wieczne. Z tego wewnętrznego zjednoczenia rodzi się to, co alchemicy nazywali dzieckiem mędrców, odnowione ja, które niesie zarówno mądrość doświadczenia, jak i świeżość nowego początku.
Twarz staje się żywym świadectwem tej wewnętrznej harmonii. Kobiety, które posiadają tę rzadką duchową cechę, nauczyły się żyć tym, co Jung nazwał życiem symbolicznym. Istnieniem, w którym każde doświadczenie oznacza więcej niż tylko to, co oczywiste. I właśnie ta postawa chroni je przed egzystencjalną pustką, która sprawia, że tak wielu ludzi się starzeje, ponieważ bezsens pochłania ich siłę życiową. Dla nich każdy dzień, każdy czyn staje się małym rytuałem odnowy. Ich relacje służą im jako lustro dla dalszego rozwoju. Wyzwania przekształcają się w szansę na głębszy wgląd. To alchemiczne podejście do doświadczeń oznacza, nic nie ginie. Każda chwila przyczynia się do ich rozwoju. To poczucie sensu bezpośrednio przejawia się w sile życiowej ich fizycznej obecności. Jung dostrzegł, że psychika posiada naturalną funkcję uzdrawiania, wewnętrzną tendencję do całości, która działa niezależnie od świadomej woli. U kobiet, które posiadają tę rzadką duchową cechę, funkcja ta jest świadomie aktywowana i pielęgnowana. Powstaje proces ciągłej odnowy komórkowej, działający od wewnątrz na zewnątrz. W ten sposób przemienia się nie tylko ich wygląd, lecz także sposób, w jaki zamieszkują swoje ciało. Kiedy dochodzimy do zakończenia tej eksploracji, staje się jasne. Źródło młodości nie jest mitycznym miejscem gdzieś w oddali. To stan psychologiczny dostępny dla każdego, kto jest gotów podążać wewnętrzną drogą integracji i indywiduacji, którą Jung tak precyzyjnie opisał. Kobiety, które ucieleśniają tę rzadką duchową cechę, nie odkryły żadnego tajnego przepisu ani magicznej formuły. Nauczyły się żyć w harmonii z głębszymi prądami swojej psychiki, świadomie pracować z archetypowymi siłami, które kształtują ludzkie istnienie i utrzymywać żywe połączenie z transcendentalnym wymiarem bytu. Ich pozorna młodość jest w istocie wyrazem dojrzałości duchowej. Ich pełnia przejawia się w fizycznym wyglądzie, który promieniuje od wewnątrz. Osiągnęły to, co alchemicy nazywali opus contra naturam, dziełem przeciw naturze, które paradoksalnie ukazuje prawdziwą naturę. W ich obecności przeczuwa się, czym człowiek może się stać, gdy nauczy się świadomie obchodzić z siłami, które badał Jung. Reprezentują one nie tylko osobiste osiągnięcie, lecz także zbiorową możliwość, że rozwój świadomości może rzeczywiście odzwierciedlać się w ciele. Ta rzadka duchowa cecha jest w istocie dostępna dla wszystkich. Wymaga jedynie odwagi, by rozpocząć wewnętrzną podróż, którą Jung nazwał indywiduacją, gotowości, by spotkać własny cień i zintegrować własne światło, decyzji, by żyć świadomie, a nie automatycznie.
Dusza, która kroczy tą drogą, odkrywa swoje ponadczasowe jestestwo, a to odkrycie zmienia wszystko. Także sposób, w jaki się starzejemy. Jeśli rozpoznałaś siebie w tej eksploracji lub czujesz się zainspirowana, by rozpocząć własną ścieżkę świadomego starzenia, zapraszam Cię do zasubskrybowania naszego kanału. Podziel się w komentarzach tym, co poruszyło Cię najgłębiej i które aspekty tej rzadkiej duchowej cechy chciałabyś rozwinąć w swoim życiu. Twoje myśli wzbogacają nasze wspólne zrozumienie tego, jak świadomość kształtuje rzeczywistość i jak stan duszy wpływa na wyraz ciała. Razem odkrywamy na nowo to, co Jung wydobył na światło dzienne, że prawdziwa młodość wypływa z wiecznego źródła zintegrowanego ja.